Piosenka Znowu wysadzili mi dom. Znowu wysadzili mi dom, bim bom, a ja wkurzam się, bo ten dom budowałem miesiącami, ami, ami. Ja już mam tego dość, zaraz dam im w kość, więc lepiej odsuńcie się, bo ja wkurzam się. Znowu wysadzili mi dom, bim bom, a ja wkurzam się, bo ten dom budowałem miesiącami, ami, ami. Jeszcze mi na serwerze spawna wysadzą, ale wtedy się zdradzą, bo pułapkę zostawię i oni skończą w lawie, hej! Znowu wysadzili mi dom, bim bom, a ja wkurzam się, bo go budowałem miesiącami, ami, ami.
No nie no, i to już przesada na fest, adminowi pokazać wulgarny gest.
Znowu wysadzili mi dom, bim bom, a ja wkurzam się, bo go budowałem miesiącami, ami, ami.
Ale to już chamstwo na fest, adminowi pokazać wulgarny gest.
Znowu wysadzili mi dom, bim bom! Koniec, no tak, koniec.
Dwukropek na
A więc he, łop, łop, łop.